Cześć wszystkim, tu Magda. Dzisiaj będzie o utrzymaniu skrętu do kolejnego mycia, więc jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania. Po pierwsze, mam nowe oświetlenie do filmów. Dajcie znać, czy widzicie różnicę. Po drugie, nowe tło, a po trzecie, jest to film we współpracy z marką Almania. Wiecie, a może i nie, marka Almania ma w swoim asortymencie produkty z satyny jedwabnej, czyli coś idealnego do tematyki dzisiejszego odcinka. I teraz pomyślmy, jak najłatwiej utrzymać skręt do kolejnego mycia. Najlepiej to by było nałożyć jakiś próżniowy kask na głowę, taki oczywiście, który nie dotyka naszych włosów. No ale nie jest to wykonalne, nie jest to możliwe, ale mam dla Was kilka sposobów, które mogą Wam w tym pomóc, żeby ten skręt jakoś wyglądał. Aby utrzymać go w ryzach, zwłaszcza że my kręcone włosy myjemy włosy co 3-4 dni. Bywa też, że są osoby, które myją włosy raz na tydzień, więc dobrze od początku, od stylizacji coś robić w tym kierunku, żeby ten skręt pozostał jak najdłużej. Zacznę może od podstaw. Przede wszystkim przy stylizacji najlepiej wykonywać ją na mokro, czyli na ociekające włosy. To jest bardzo istotne i dzięki temu możemy też zapobiec puchowi. Ale też bardzo ważna jest odpowiednia technika stylizacji, czyli chodzi o równomierne rozprowadzenie stylizatora, wygniecenie, by nie zapomnieć o żadnym miejscu na głowie, no bo jeśli już wysuszymy włosy i jakaś strona jest spuszona, no to jak ona ma przetrwać przez te kilka dni? Nawet powiem Wam szczerze, że mi się czasami zdarza źle, nierównomiernie wystylizować te włosy, no i wtedy mam gdzieś jakiś taki spuszony pukiel. No ale tu faktycznie trzeba się nad tym skupić, żeby wszystko dobrze rozprowadzić. Jeśli chodzi o odpowiednią technikę, to ja Was zapraszam na bloga do mojego wpisu o 31 bodajże metodach stylizacji kręconych włosów. Myślę, że tam znajdziecie coś dla siebie. Ale aby stylizacja kręconych włosów na mokro miała sens oraz technika odpowiednia przy stylizacji, no to przede wszystkim do tego musimy mieć odpowiedni stylizator. Bez tego ani rusz, no bo jeśli będziemy mieli zbyt lekki stylizator, no to niestety on nam tych włosów nie utrzyma, więc warto znaleźć taki swój ideał, można powiedzieć, który zawsze się sprawdza, który genialnie trzyma te loki w ryzach, definiuje i nie ma puchu, a raczej wiecie, po prostu ważne jest to, żeby był ten skręt widoczny. I tutaj oczywiście może to być stylizator solo albo z odżywką bez spłukiwania. Tutaj no, wszystko zależy od Waszych testów, wypróbowania. Też oczywiście zaglądajcie na konta innych dziewczyn, na przykład na Instagramie, szukajcie podobnego typu skrętu do Waszego. Myślę, że to Wam bardzo, bardzo pomoże.
Ja też oczywiście odsyłam Was do moich odcinków o ulubionych stylizatorach i odżywkach bez spłukiwania. Mam takie dwa odcinki, obydwa są aktualne, ale też mam jeden odcinek o najpopularniejszych stylizatorach do kręconych włosów i fal, więc tam też Was odsyłam. Kolejny sposób to fryzura ananas. Jest to kita na czubku głowy przewiązana gumką raz. Ważne jest, aby tą gumką nie ścisnąć za mocno włosów. Po prostu chodzi o to, aby ta gumka przytrzymała w górze wszystkie włosy, żeby były bezpieczne i żeby można było tak sobie chodzić w tym naszym ananasie. I taka jest różnica między kokiem a ananasem, bo przy ananasie nie ściskamy tych włosów, a przy koku wiadomo jak jest. I ananas przede wszystkim chroni włosy przed ich nadmiernym zgniataniem, co w ogóle nie jest potrzebne czasami. Też chroni przy domowych czynnościach, jak sprzątanie, odkurzanie. Zawsze jest to prostsze. Ja oczywiście czasami nakładam sobie opaskę moją, żeby mi nie wpadały włosy, ale wtedy po prostu mam chęć na rozpuszczone włosy. Jednak przy ananasie można o wiele więcej zrobić. I zazwyczaj, gdy przychodzę do domu, no to moją pierwszą czynnością jest to, aby zrobić ananasa, żeby te włosy spokojnie mogły sobie tutaj chillować na górze. Jest to dla mnie obowiązkowa fryzura do snu czy do drzemki, żeby tych włosów nie ściskać podczas leżenia. I do tego będzie dobra gumka scrunchie właśnie z satyny. I marka Almania posiada trzy rodzaje gumek scrunchie. Są to takie duże gumki. Są też mniejsze, które można kupić w zestawie po dwie sztuki, na przykład do warkoczyków, czy jak tam wolicie. Jest też trzecia wersja, jest to gumka przewiązana wstążką. I oczywiście są one wykonane z satyny jedwabnej, jest to 100% jedwabiu, materiał jest sprowadzany z Włoch. Przejdźmy do snu i zabezpieczenia nocą. Ananas plus poszewka satynowa to dla mnie takie dwie obowiązkowe rzeczy, które muszą się zadziać podczas snu i przed snem, gdy robię ananasa. Chyba że już go mam. I to jest moim zdaniem taka podstawa. I dzięki takiej ochronie po prostu nie pocieramy tych włosów o poszewkę. Wiadomo, każdy ma inny poziom wiercenia podczas snu, ale tutaj dzieje się poślizg, nie musimy się martwić o włosy podczas snu. A uwierzcie mi, że to robi robotę i jest różnica, bo włosy nad karkiem nie mają prawa się ścierać, splątać. No, miałam z tym do czynienia kiedyś i nie polecam. Myślę, że ma to ogromny wpływ na utrwalenie skrętu, zwłaszcza ananas podczas snu, wiadomo.
Ale też uważam, że są kwestie, przy których ważne jest to, z jakiej satyny jest wykonana poszewka. Warto jest znać różnicę pomiędzy typami satyn, więc ja zrobiłam taki uzupełniający wpis do tego filmu o satynie jedwabnej i też są tam różnice. Wypisałam różnice pomiędzy satyną jedwabną, bawełnianą z mikrofibry i między satyną poliestrową. Tam są wady i zalety. Mi chodzi o to, abyście byli świadomi wyboru i żebyście mogli sami podjąć decyzję, jaką poszewkę z jakiej satyny wybrać. Przede wszystkim pamiętajcie, że decyzja należy tylko do Was. Ja jeszcze tylko wspomnę o tym, że marka Almania ma poszewki satyny jedwabnej i poszewki są w 4 rozmiarach. Ja mam tutaj poszewkę taką, taki jasiek na kanapę, jakbym chciała się położyć, zdrzemnąć, i mam też poszewkę do poduszki ortopedycznej. Można sobie zamówić konkretny rozmiar, podać wymiary swojej poduszki i Almania szyje coś takiego. Kolejna świetna opcja na ochronę włosów, zwłaszcza podczas snu, to jest czepek lub turban do włosów, do kręconych, czy do fal, czy do prostych. Zaraz Wam powiem, jaka jest różnica między tym wszystkim. I tak naprawdę można zrobić trio. Można zrobić sobie ananasa, nałożyć czepek i do tego mieć poszewkę satynową. Ja Wam powiem szczerze, że uważam, że jeśli macie czepek, no to ten czepek daje poślizg, tak? Bo nakładamy go od strony wewnętrznej, czyli poślizg jest w środku, żeby włosy miały taki ładny, wiecie, poślizg przez całą noc i żeby były zadbane i była pełna ochrona. Więc myślę, że jeśli mamy czepek, no to poszewka już niekoniecznie musi być satynowa, no bo włosy już mają poślizg, tak? Też to zależy od Was, czy chcecie ananas. To zależy wszystko od gęstości włosów, czy macie krótkie włosy, bo dla krótkich włosów uważam, że czepek zwłaszcza jest świetny, bo przy krótkich często ciężko zrobić ananasa. I naprawdę ważne jest to, aby nakładać czepki. Tu ja mam nowy czepek, tu jest mój, który mam już jakiś czas. To są dwa różne kolory. I no ważne jest, aby nakładać ten czepek ze śliską stroną w środku. Ja powiem Wam, że ja o tym często zapominałam, bo wiecie, po prostu chciałam, żeby to tak ładnie mi błyszczało na głowie, ale tu chodzi o ochronę włosów, więc to może być zgubne. I tu muszę podkreślić to, że jeśli chodzi o czepek lub turban do włosów, to tu jest bardzo ważny materiał, bo satyna jedwabna jako jedyna oddycha, przepuszcza powietrze, co jest bardzo istotne dla cebulek włosa, dla mieszków, bo no wiecie, nie wyobrażam sobie, aby przez 8 godzin spać w satynie na przykład poliestrowej, która to jest tak naprawdę, można powiedzieć, taki sztuczny materiał. Zobaczcie sobie na blogu, z czego jest wytwarzany. I no i wiecie, jednak te włosy się duszą, cebulki włosa się duszą i w końcu może dojść do wypadania włosów. Więc to po prostu musicie o tym wiedzieć, mieć tego świadomość na w razie czego. I jeśli chodzi o czepki, a turbany, to czepki przede wszystkim są polecane dla włosów kręconych i też dla krótkich, jak powiedziałam. Turbany bardziej dla fal i dla włosów prostych. I tak samo jeśli chodzi o te turbany, to w ogóle jest autorski projekt właścicielki marki. W ogóle to jako pierwsze w Polsce pojawiły się takie czepki. Nie kojarzę, żeby wcześniej były. Właśnie Almania jako pierwsza tak wyszła z taką propozycją do nas kręconych. I jeśli chodzi o czepek, nie. Jeśli chodzi o to dobranie prawidłowe, czy czepek, czy turban, to też Almania oferuje pomoc. Może napisać maila i wysłać zdjęcie włosów i tam z chęcią team doradzi, co dla Waszych włosów będzie najbardziej odpowiednie. Także jeśli chodzi o takie zabezpieczenie nocą, to myślę, że to będzie wszystko. Ostatnia opcja, która nam zostaje, to reanimacja włosów. Można ją wykonać albo po kilku dniach, albo na przykład jak rano wstajecie. Reanimacja włosów polega na tym, że spryskujecie włosy wodą, chyba że macie jakąś mgiełkę, oraz następnie stylizujecie włosy odpowiednim stylizatorem, który nie jest zbyt ciężki, bo trzeba pamiętać o tym, że już mamy na włosach poprzednie mycie i stylizatory, więc warto o tym pamiętać. No i następnie suszymy włosy suszarką z dyfuzorem. I na tym polega reanimacja i to jest taki ostateczny sposób na to, że włosy wyglądają dobrze. Na przykład kiedy chcecie wyjść gdzieś na imprezę, jak będziecie kiedyś chcieli wyjść na imprezę, a będziecie chcieli mieć rozpuszczone włosy, no to reanimacja jest dobra, gdy nie mamy czasu na mycie. I jeszcze tylko na koniec chciałabym dodać małą rzecz. Marka Almania wydała opaski, taką usztywnianą, piękną i zimowe. I one są genialne i to są jedne z pierwszych opasek, które pasują na moją głowę, z czego <laughs> bardzo się cieszę i noszę teraz obsesyjnie. Tutaj w środku jest wełna. W ogóle na prezent. Takie to będzie, mówię Wam. Więc tylko to chciałam powiedzieć i jeszcze co chciałam powiedzieć, że dajcie mi proszę znać, jakie są Wasze sposoby na utrwalenie, utrzymanie skrętu. Może czymś się tutaj będziemy mogli zainspirować. Dajcie znać. A my z marką Almania, z racji tego, że jest to nasz wspólny film, mamy dla Was kod promocyjny CURLY10 na minus 10% zniżki na zakupy powyżej 50 zł, ważny do końca listopada, czyli do 30 listopada do godziny 23:59 i też ten kod nie łączy się z promocjami, więc mam nadzieję, że ten kod Wam się przyda. Nawet ostatnio pytaliście się mnie na Instagramie, czy mam kod, to mówiłam, że poczekaj do niedzieli.
No, także słuchajcie, to by było na tyle. Ja się bardzo cieszę, że mogłam nagrać ten odcinek razem z marką Almania, bo śledzę rozwój tej marki od początku. I też naprawdę wpadajcie na bloga, na wpis, bo tam nawet pokazuję na zdjęciach, jak prać odpowiednio satynę jedwabną, co jest mega, mega istotne. Tak, nie róbcie tego błędu co ja, bo mi się poszewki zdarzyło wrzucić do pralki. Niestety. No, więc teraz serio, to już by było na tyle. Trzymajcie się gorąco, dajcie znać, jak Wam się podoba to światło. I to by było na tyle. Pa, pa. Mua.